Nancy, to jest Luna, Luna to jest Nancy. Zapoznajcie się.
Hejka Nancy. Hejka Luna. Poczęstuj się czekoladką, dostał mnie od cichego wielbiciela. Masz cichego wielbiciela? Wow, ja nie mam chłopaka. To tak jak ja. Ale ty masz chociaż tego wielbiciela. No, super jest.
Nancy, zaproponowałam Lunie, żeby poszła dzisiaj z nami po lekcjach do kafejki. Co ty na to?
Będzie fajnie. Z takim poczuciem humoru.
Spójrz, Nancy nawet dostała liścik od tego swojego wielbiciela. Jest u niej na szafce.
Domyślacie się, kto to jest? Wcześniej myślałam trochę, że to Spike, ale jednak nie jest z naszej klasy.
A może ty się czegoś domyślasz?
Z innej klasy. Jestem nowa w tej szkole, za bardzo nie znam ludzi.
O, hejka, co u ciebie?
Wszystko okej, a co u ciebie?
U mnie też wszystko w porządku. Cieszę się, że mamy już ten projekt zrobiony.
Może wpadniesz dziś do mnie?
Dobra. A dzisiaj nie jesteś zajęta? Bo zazwyczaj gdzieś biegniesz.
Dzisiaj akurat nie.
A jeśli mogę się spytać, bo już dawno miałaś mi powiedzieć, gdzie ty tak w kółko biegasz?
Kiedyś ci powiem, ale jeszcze nie teraz.
To jest jakaś tajemnica?
Nic nie mogę powiedzieć i proszę, nie interesuj się tym za bardzo.
No dobra, nieważne. Pójdziesz ze mną do sklepiku?
Okej.
Chłopaki, widzieliście dzisiaj Vanessę w szkole? Bo nie mogę jej znaleźć.
Ja też jej dzisiaj nie widziałem, martwię się o nią.
Co ty na to, żeby dzisiaj zanieść jej lekcję po szkole?
No jasne, ale wiesz, wolałbym sam do niej pójść.
Zakochana para.
Rozwaliłbyś się, a wy to co?
No dobra, niech ci będzie. To idź do niej, ale o wszystko się wypytaj, dlaczego jej nie było, jak się czuje, czy jest chora, czy po prostu się martwi.
Dobra, ale zaczekaj, bo słyszałem, że ona podobno pojechała do Paryża na zakupy.
No nie wiem, takie rzeczy gadała Tiffany, a ja jej raczej nie wierzę.
Dobra, lepiej do niej pójdę, nie zaszkodzi.
O, teraz biologia, chodźcie. Czekajcie!
O, dziewczyny, czas na biologię, nie możemy się spóźnić. Dobra, tylko schowam czekoladki i już idziemy.
Schowaj jeszcze lepiej ten liścik.
Na kolejnej przerwie też ze sobą gadamy?
No pewnie, a teraz już lepiej chodźmy. Dobrze, zaczniemy swoją lekcję dzisiejszą od powiedzenia sobie czegoś na temat siatkówki. Widzicie, jest tutaj taki wykres, który prezentuje, czym zajmują się poszczególne części siatkówki. Proszę, przepiszcie to sobie. Nancy,
Co?
mam dla ciebie newsa. W tej gazecie ukazało się nowe zdjęcie tej modelki w masce. Zobacz sobie. Moim zdaniem wyszła ślicznie.
Jejku, ślicznie wyszła. I ona na pewno nie ma tajemniczych wielbicieli, tylko na pewno ma chłopaka od razu.
Słyszałam, że dostaje tony listów od jakichś chłopaków, którzy są w niej zakochani.
A teraz akomodacja oka.
Ej, macie gazetę ze zdjęciami tej modelki?
Jest to zmiana kształtu soczewki pozwalająca na ostre widzenie przedmiotów
Tak, a co?
Dawaj nam zobaczyć!
znajdujących się w różnej odległości. I kiedy soczewka zmienia kształt, zwiększa się lub zmniejsza kąt, pod którym załamuje się światło.
Dzięki.
No i właśnie kiedy widzenie jest
Wow, ona jest świetna.
Śliczna.
Co wy tam oglądacie?
dalekie, kiedy widzimy dosyć coś daleko, soczewka jest spłaszczona, a kiedy chcemy coś zobaczyć blisko, to soczewka jest wypukła.
Pokażcie mi to. Patrz Mija, to znowu ta modelka.
Jest, jest.
Zapamiętajcie to, bo to na pewno będzie na
Genialna!
Jak zawsze wyszła świetnie.
sprawdzianie.
Też bym chciała być modelką.
Właśnie sprawdzian.
Co wy oglądacie?
Zaraz skończymy dział, więc trzeba by było gdzieś go zapowiedzieć, żeby inni nauczyciele nie zajęli terminu.
Nic takiego, nic dla ciebie. Pokażcie to.
Pozwólcie, że spojrzę w terminarzu.
Ale ona jest śliczna.
Ja też chcę zobaczyć tą gazetkę. Wow, ale ślicznie wyszła.
Jest tutaj napisane, że o, właśnie nie macie żadnego
Pewnie ona, gdyby znała ją Vanessa, pewnie by się z nią zaprzyjaźniła.
Co to za zamieszanie tam z tyłu? Proszę, pokażcie mi, co wy tam oglądacie? Ach, to ta dziewczyna w masce. Rozumiem wasz zachwyt, bo jest bardzo ładna, ale nie czas teraz na gazetki. Dobrze, wracając do lekcji.
A ty co sądzisz o tej modelce w masce?
Wszyscy tak się zachwycają, że jest taka ładna i w ogóle, ale mi ciężko określić, czy jest ładna, przecież zawsze ma maskę.
Też tak uważam, ale gdyby zdjęła maskę, to jak myślisz, kto to by mógł być?
Wszyscy myślą, że ona jest z naszej szkoły, ale ona na pewno nie jest z naszej szkoły.
Ja myślę, że jest z naszej szkoły. Na przykład, kto to może być?
Może Luna jest taka skryta, a może coś ukrywa?
Na pewno nie Luna, jestem tego pewien.
A może jednak?
Skąd jesteś niby taka pewna, że to Luna?
Nie jestem pewna, ale się domyślam.
No to każdy może się domyślać, a ja się domyślam, że to na pewno nie jest ona.
No dobrze, no to Nancy.
Na pewno nie, na 100% nie.
Oczywiście, no tak, bo przecież nie chodzi do naszej szkoły na pewno.
Nie wiesz co, zmieniłem zdanie. Pewnie jest w naszej szkole, ale to na pewno żadna z tych dziewczyn, które wymieniłaś.
Że niby wiesz, kto to jest?
Tak, ale muszę już iść, modelko w masce.
Ale jak się domyśliłeś?
To nie było trudne. Od początku mi kogoś przypominałaś.
Błagam, nie mów nikomu.
Ale w ogóle dlaczego ty to utrzymujesz w takim sekrecie?
Nie chcę, nie chcę być po prostu popularna. Lubię życie takie, jakie mam.
Zachowam twój sekret dla siebie, ale pod jednym warunkiem.
No jakim?
Jak dzisiaj przyjdę do ciebie, to opowiesz mi wszystko, jak to się zaczęło, okej?
Ja myślisz, że to... Ja...